Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem prosiak.pl i dzisiaj ze mną jest mój widz Honer TV. Nie, to nie jest on, to jakiś dziadek, to znaczy jakiś mały gościu w pieluchach.
Idę!
Niestety popełnił samobójstwo. Honer TV idzie, my trochę na niego poczekamy, no kilka godzin.
Idę!
6.5 hours later.
O dobra, już doszedłeś, no to bardzo dobrze. To wiecie co? Może ja zrobię cięcie i widzimy się na pierwszej arence. Juhu! Okej, my już jesteśmy na pierwszej arence. Oczywiście Honer TV, powiedz coś o sobie.
Jestem Honer TV. Mieszkam na ziemi. <laughs> Nie umiem.
Jesteś moim wielkim fanem.
Tak, jestem jego wielkim fanem. On jest naprawdę taki miły. Nie! Siatkówka i co ja mam zbudować? Ej, ale siatkówka i jak ja mam to zrozumieć, kurde? Kurka przewalającego siarkę.
Co?
<laughs> Już się powiedzieć siarkę. Siatkę. Wiem, co zrobię. Nie będę, kurde, widzom psuł zabawy.
Dobra, ja tutaj robię jakiś słup.
O, ja w tym czasie powiem coś o sobie, bo już mam. Ja jestem Honer, mam też swój kanał na YouTube, na którym nie mam jeszcze filmów. A teraz tak na serio, ja jestem Honer.
To już wiemy.
Od razu, gdy poznałem Prosiaczka, zauważyłem w nim, kurde, potencjał nagrywania. Spodobał mi się i no, męczyłem go pod każdym filmem, żeby pozwolił ze mną nagrać. Zgodził się. Teraz nagrywamy, jestem podjarany. I przy okazji spełnię swoje w ten sposób marzenie, zrobię sobie obciach na YouTube, jak pięknie buduję.
Ja nie umiem nawet koszykówki budować. <laughs>
A to jest siatkówka, nie koszykówka z butem.
Ale no siatkówka, kurde, ja myślałam, że koszykówka. O, dzięki, że mi przypomniałeś.
<laughs> Ale by była beka!
<laughs> No brawo.
Ale by była beka, takie zaczyna się ocenianie prac. I tutaj. O tak w ogóle zapomnieliśmy powiedzieć, na jakim serwerze jesteśmy.
Na mysg.pl.
Link będzie w opisie.
Oby.
Oby.
Nie sądzę.
I teraz ci, kurde, taki obciach zrobiłem. Ej, ale wyobraź sobie, że taki link będzie w opisie, wszyscy już czekają, bo widzą, że to jest fajny serwer. I takie, a linku nie ma.
No ja tak często mam, że nie wrzucę. Ej, ja chcę. 3 minuty!
Ja widziałem... Co?
Ej, my tak gadamy, ja myślałem, kurde, że ledwo co pierwsza minuta minęła.
<laughs> Dobra.
Jezus!
Jaki będzie długi odcinek, jak myślisz? Znaczy, jaki chcesz długi? Jakiej długości chcesz odcinek?
Ty o tym decydujesz.
Sprawdź, czy jest parzyście.
Ja bym jeszcze na kalambury poszedł.
Nie, już kalamburów to ja nie lubię.
Źle, nie parzyście.
Nie, obrzydliwie wygląda to moje. Kalambur jest o tyle na tym serwie fajny, że jest po polsku.
O! Oh my god.
Bo ja grałem po angielsku i po angielsku to już mnie to denerwowało, kurde. Wiedziałem, co to jest, już byłem pewna, ale kurde, jak jest polarizator po rosyjsku? Angielsku.
O ja cię. Ej, co nie, ja wam widzowie bardzo dziękuję za 295 subów. Teraz zapewne jest o wiele więcej.
Nic, piłeczkę zrób czy coś.
Jak to oglądacie?
Jak to oglądacie, jest może nawet i 300. Także ja widzowie bardzo wam dziękuję po prostu za całą aktywność, że cały czas jesteście ze mną. Że po prostu mnie subujecie. Jeszcze 2 minuty, o kurde.
<laughs> Po prostu mi subujecie i takie już nie wiedział, co powiedzieć. Teraz ci kurde oczernię. Już nie wiedział, co powiedzieć, to jeszcze 2 minuty. A się teraz będę oczerniał. <laughs>
O kurde, nie, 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 ja tego nie zbuduję. Dobra, jakiegoś ufolutka muszę zbudować. Dobra. O kurde, jaki on jest wysoki! On nie mógł być taki wysoki. O, to jakieś portki. O nie, nie. O, ja widzę jakiegoś typka. A widzowie, widzicie wy to?
Co ja odwaliłem, co ja odwaliłem?
Tam coś jest. O, tam też coś jest.
No bo to jest kurde to. To jest taka typowa mapa, że dużo jest tych wszystkich...
Kurde.
Nie! Nie, ja myślałem, że już koniec, a po prostu mi kurde wywaliło na kawałeczek.
Minuta.
Przesunęło.
Minuta! O nie, o nie.
Jezus!
Minut.
No szybko, kurde!
Minkę rób.
Szczytuj to, szczytuj to, ja chcę więcej czasu. Masz to szczytować.
O kurde, zagubiłem się. Ramka na przedmiot. Płot. Oczywiście widzowie, ja nie umiem budować dobrze. <laughs> O, to będzie jaka tak jakby buzia taka.
Ja też. Nie umiem budować.
Ale nie wiem, co to jest. Widzowie, ocencie, co to jest. <laughs> Co to jest?
30 sekund.
Jakiś łysy dziad. <laughs>
Co by tutaj dać, co by tutaj dać?
Nie, nie zdążę, nie zdążę.
Ramkę.
Drugiego nie zbuduję już.
A piłka, piłka jeszcze! Piłki nie zrobiłem! Piłka! Nie zdążę!
O nie, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę.
Szybko, jakikolwiek materiał, pierwszy lepszy.
Nie zdążysz 10 sekund.
<laughs> Szybko, szybko, szybko.
Zdążyłem! Zdążyłem!
Nie, nie zdążyłem. <laughs> Nie zdążyłem.
Ej, co to jest?
A no właśnie.
<laughs> Ja daję 3 razy nie.
Fajne. Nie, dla mnie jest fajne.
Chociaż nie wiem, może nawet i... Nie, dla mnie może być. <laughs> Żeby nie było surowe.
Ja dam fajne. Ej, bo to jest o tyle fajne, że kurde zrobił typków, które grają jeszcze linię. Fajne, mi się podoba.
No.
Chociaż szczerze mówiąc,
Co? O, ale wielka piłka!
dobra, mogłem dać...
Piłka większa od gościa prawie. To wygląda jak jakieś gówno chyba.
Jest!
Nie daję 2 na 10, bo to jest...
Ej, ale to jest mistrzowskie, gdy ktoś ma oczy z dwóch stron.
No.
Ja właśnie zrobiłem tak, że nie ma. To jest...
Ej, i tak było, ej, co nie? I ona ma te ręce, bo widzieliście wy to, widzowie? Ona ma tak ręce, że te ręce są przyklejone do głowy. I tu nie ma żadnej szyi.
Dobra, to jest trochę... Dobra, dam 2 na 10. No, szyję też. Ja
A ta piłka czemu
No
jeszcze czemu nie...
lata?
właśnie, nie wiem. Czy ludzie nie mają szyi naprawdę?
Piłka lata.
A wiecie, czego nie rozumiem?
<laughs> Ej, zagramy też drugą arenkę.
Tu jest piłka, ona lata, ale nikogo nie ma obok. Czy kto ją odbił? Już sobie poszli?
Oho, to jakieś klipery są. Nie, to jest 3 razy nie ma. <laughs>
Ja nie wiem, co to jest.
Ale orto gościu ma.
Ja serio nie wiem, co to jest. Gdzie tu jest siatka? Czy coś?
Oho, ktoś do ciebie serce.
Co to jest? A to jest fajne.
No, znaczy tutaj ludzi nie ma, ale ja daję fajne.
I fajne, takie, ej. Kurde, ej, on to przedstawił w ten sposób, jakby, kurde, puste boisko, które czeka na mecz.
No.
Ale nie chciałbym przywalić w słupek.
Oho.
Nie znam.
Mam pytanie,
A.
<laughs> Co to jest?
co to jest to? A najlepsze są te stopy.
<laughs>
I czemu oni są wyżsi od siatki?
A ja nie wiem, jakoś to tak zrobiłem.
I czemu nie mają głowy większej od całego ciała? Dobra, nawet tego nie oceniłem.
<laughs> Mojego?
Ej, to, ale to jest bardzo fajne. To, tamto to było twoje?
No.
No tak.
To pozostawiłem to bez oceny. Ja nawet nie wiedziałem, że to jest twoje.
No, pisałem.
Nie obraź się, ale kurde, nie wiem, co to było.
O, teraz ty.
Jezus moje. <laughs>
Ej, no zniszczyli ci tę twarzyczkę znowu.
Wiem, to... Ej, no znowu mi, kurde, wyciągnęli to, ale to są chamy. Ale to są, kurde, chamy.
<laughs> 3 razy jak ktoś ci dał.
Czemu tak...
Polska! Polska!
3 razy nie.
Polska plus! I tu Polska.
Nie, ja daję 3 razy nie. Mam pytanie, dlaczego tu jest tak?
Reklama. A ja też mam pytanie, dlaczego tu jest siatka, to jest gościu? No ja nie wiem.
No.
Tylko ciekawe, czy tutaj da się lawę wylewać.
Już się boję, kto będzie miał pierwsze miejsce. Uuu.
Co to jest? To jest jakiś Mario, czy...
Ej, no tak jak ty. Te ręce.
Fajne.
A to jest jakiś Mario! <laughs> A nie zgoły ten gościu.
Fajne. Szkoda, kurde, że słabo typka zrobił, ale dość fajne.
Mhm. No, siódme miejsce.
Ten typek wygrał.
Serio?
To jest dopiero pokazana.
Ja daję 3 razy nie, bo ja nie wiem, ja nie mogę.
Jego praca.
Nie, to nie jest, bo już są wyniki.
Dobra, to była nasza ostatnia arenka. My się widzimy na kolejnej arence.
Day 3, day 4, a few moments later. 3 days later, 12 seconds later, 3:28 a.m. 3 weeks later, many months.
Okej, my już jesteśmy na kolejnej arence. Bardzo długo było szukanie arenki, dlatego dałem kilka tych, no wiecie co dałem. O Jezu, co to mi Bandicama mi nawet pokazało, ojejku. <laughs> Jest to po tych śmietankach.
A few moments later.
<laughs> Aha. Okej. Super.
2,000 years later, 6.5 hours later, a few inches
On jest jakiś zboczony. Weźcie, nie subujcie go. Naprawdę. Tablet! Co?
No nie!
Tablet.
No nie! Jezus. No i ja teraz wiem, co niektórzy ludzie będą w tych tabletach robić.
<laughs>
Ja już wiem, co prosiaczek zrobi, kurde.
Będę oglądał świnie. Świnie są fajne. No ciągle mi ten jakiś Bluesa z Gaming.
Ludzie... Ja wiem, co zrobi, ale to będzie bomba.
Gaming czy jakoś tak.
Ale to będzie fajne.
Bomba. Tu, tu. Co?
Ej, wiesz co zrób? Ty też to zrób. Że jest jakiś tablet, ekran, a w środku daj to. Świnie, drzewo jakieś. Wiesz, jak to zarąbiście będzie wyglądało? Jak by to...
Jakiś pojebany jesteś.
Ale nie, to będzie wyglądało, kurde, jak w serii nieby coś leciało.
<laughs> A poza tym tablety nie są takie wielkie, żeby robić świnie.
No ale
Ej, nie, no, nie, ja nie umiem budować, widzowie, naprawdę. Łapka w dół pod tym odcinkiem się należy, hejterzy, wiecie? No, dawajcie łapki w dół, bo to ja naprawdę nie umiem budować.
Ej, ma fajny, kurde, to challenge. Nie dawajcie łapek w górę, dawajcie łapki w dół. Każda łapka w dół motywuje prosiaczka do nagrywania kolejnych filmów. Zróbmy taką zamianę.
Ej, wiecie co, ej, hejterzy, mówię teraz do was, jeśli jakiś hejter mnie ogląda, nie piszcie tych komentarzy, bo mi to tylko zaśmieca skrzynkę. Dawajcie łapki w dół. <laughs>
Albo słuchajcie, to musicie sobie wpisać trzy
No to mnie. Musicie sobie wpisać kocielanie. Kocielanie.
Nie, niech sobie wszyscy hejterzy wpiszą wiadomości o łapkach w górę i w dół, o lajku, to się chyba nazywało.
Ale co nie? Ale co nie, jak i część moich hejterów, część hejterów pisze like w dół, like w dół, like w dół.
Like w dół. Unsub!
Unsub, unsub, nie no, unsub to już to takie troszkę normalne. Ej, wiesz, jak mój tablet się będzie nazywać?
Ej, ale... Jak?
Szajsung.
Szajsung. Ja mam szajsunga.
A ja nie mam. Nic.
<laughs> Jakby co, to u mnie w pokoju jest mój brat. Prosiak chyba ci...
Którego nie pozdrawiam, którego nie pozdrawiam.
Prosiaczek mówi, że ci nie pozdrawia. Jest zadowolony.
<laughs>
I 2 minuty 30!
O kurwa!
Dobra, już mój szajsung jest prawie gotowy. Jeszcze tylko jakąś płytę wstawić. Tutaj, o, płytkę naciskową.
Ja nie zdążę.
To masz problem.
Ej, ale ja serio nie... Kurde. Prosiaczek, ty kurde umiesz czarować. No i jeszcze mam laga. Prosiaczek, ty umiesz czarować, przedłuż czas. Ja wiem, że ty jesteś
Chrom, chrom, przedłużyłem czas o 1 milisekundę i jestem fajny.
Chrum. Co to kurde było? Chrum, chrum, przedłużyłem czas.
<laughs> Bo ja jestem chrum, chrum, świnka popka. Jestem chrom, chrom, świnka popka.
Świnka, Pepa, Pepa, uhu.
Świnka popka, a nie Pepa. Ej, ja zrobię blok szlamu jako taki, wiesz, co nie? Taka jakby osłona na tablet.
Pluta.
Szybko, szybko, kurde. I kit z tym. Pierwsze lepsze zwierzęta, kurde.
No ojej, no świnkę daj.
A ja na środku zrobię taki jakby Minecraft. Taki Minecraft, taki klocek z Minecrafta.
Co? Ej, nie można spamić zwierząt, ale mi typek zepsuł. I co ja mam tutaj teraz zrobić? Kurde.
A spróbuj świnię.
Dobra. Szybko, szybko, szybko.
Szybko, szybko, szybko trawa. O! O! Czy ja zdążę?
30 sekund. 20 sekund.
O kurde. Nie zdążę chyba. Fuck, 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 fuck. Nice!
Ludzie.
Zdążyłem!
Ludzie, nie subskrybujcie tego użytkownika.
Co to jest? To jest telefon. Telefon.
No nie, to jest taki tablet, kurde, typ...
To jest telefon.
No dobra, nie, to jest telefon cegła.
Trzy razy nie.
Pewno bardzo musi
Ej, to jest jakiś taki dobry, to jest taki telefon dla dzieci, taki plastikowy, co nie? Niektórzy kojarzą taki telefon. Wciska się na przykład literę 7, literę 7, liczbę się.
I teraz, kurde, wstawisz tego screena.
Komputer! Komputer.
Ale kurde, Milako.
No ale na komputer to daje może być.
tablet.
Powiem.
Miał być tablet.
Gramy w Minecraft!
Boże.
Gramy w Minecraft! Gramy w Minecraft! Dum, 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 dum.
Znaczy, może być te, co?
Ludzie, nie subskrybujcie tego użytkownika.
A kto jest tym użytkownikiem?
On was zniszczy. To jest straszny człowiek. Znam go od niedawna i już wiem, że wyzwanie daje lajka.
Oczywiście dajemy ci wspania za je fajne. Patrz, patrzcie widzowie, rozlewam lawę. Chły, chły, chły.
Ej, oceń mnie, kurde, tak jakbyś mnie ocenił. Nie dawaj mi, kurde, lepszych rzeczy, bo ja się wtedy No ej, kolejny telefon.
Kolejny telefon.
Dobra, ale on jest akurat fajny, bo lubię kolor biały.
Ej. A ja niebieski. Wiktor, jest 5% szans na to, że wygrasz.
Prosiak, jedyne czego się możesz cieszyć, to to, że nie mam włączonej kamerki. I nie musisz oglądać mojego brata, co robi.
Co robi?
Jest otulony w koc i patrzy się w ekran z 3 centymetrów.
Dobrze. Bez...
Ale fajne! Ale fajne! Ej, za fajne mu dałem.
No.
Serio? A mi nie dałeś, ja wiem, że mi nie dałeś nic.
A ty już byłeś?
Wow!
Ja tam oceniałem, kurde, jak trzeba. No i gdzie tutaj jest budowla?
<laughs> Tu nie ma. Znaczy, nie, mnie jeszcze nie było.
3 razy.
Sorry, mnie jeszcze nie było.
No, no właśnie. To ej, jakby co, to ocenię cię sprawiedliwie. Nie będę jakoś cię, kurde, że jesteś moim kolegą,
No bo jesteśmy.
że oglądam, nie będę cię oceniał.
iPad zakryty w czerwoną pokrywką. Ej, iPad zakryty czerwoną pokrywką.
Co?
Co to jest?
Kurde, ej, słyszysz mnie?
Słyszę.
Czemu mi, kurde, wyskoczyło na ekranie nie wykryto mikrofonu?
What the hell? Oha, trzy razy nie.
Tutaj coś w ogóle jest?
No właśnie nie.
Tak.
Nie. Jak ktoś tutaj da wspaniałe, jak ktoś tutaj zdaje fajne, zaje fajne, zaje fajne, zaje fajne.
Znowu.
<laughs> Zaje fajne mu dałem. A, moje oczywiście zaje fajne.
O, Millerek.
Niezłe. Szczerze mówiąc, nie najgorsze.
Fajne.
Trzy razy nie, trzy razy fajne, trzy razy tak. Nie, fajne.
To Szajsung pisze, ludzie.
Lubię kolor biały, to fajne.
Cała mapa jest biała.
Ej, ale słuchajcie to przed odcinkiem, no nie mam mnie w ogóle w roli.
<laughs>
No. <laughs> Ej, czemu ja nie mogę nic wziąć?
Ale <laughs> widziałeś to?
No widziałem. Ej, słuchajcie, to przed odcinkiem, jak jeszcze nawet prosiaczek wtedy, kurde, jeszcze ze mną, nie, chyba, no wtedy już ze mną byłeś, ale ze dwóch miałeś, to zgadnijcie, co miałem budować. Piszcie w komentarzach, a ja wam zaraz powiem. Zobaczymy, kto zgadnie. Kto zgadnie.
Miał zbudować się toaletę.
Toaletę.
A zbudował taki dozownik i obok takie siedzonko i takie o, o, o. Ja jestem zboczony, wiem.
Dobra, ej, chodźmy na coś innego. Co to jest jeszcze fajne?
Dobra, widzowie, wiecie co?
Budeska.
My będziemy już kończyć z tym odcinkiem. Subujcie, komentujcie, subskrybujcie. Już ile... O Jezu, co się tu się stanęło. Oluju! <laughs> Dobra, coś się z ekranem stało, także trzymajcie się, cześć.
Subskrybujcie, komentujcie, dajcie.
No mów.
A niedługo, kurde, powiedz o specjalu, kurde, który planujesz.
A o, specjal, który planuję, to to, że nagram... To znaczy, wiecie co? Jeśli ktoś teraz z moich kolegów to ogląda, bo wiesz, że nie, na pewno moi koledzy wiedzą, że niedługo mam urodziny, to nie muszą mi kupować prezentu, bo najlepszym prezentem to będzie to, że będę miał 300 subów. <laughs> No i dobra.
Ej, ciekawe, czy dobiją swoje urodziny.
No może i tak. Dobra, trzymajcie się i cześć.